Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj zabiorę Was na wirtu-, wirtualną wycieczkę <laughs> po Czarnym Piątku e, po sklepach modelarskich. E, Ktoś na komentarzu napisał, że Aktom ma dobre, dobrą, dobrą ofertę na Czarny Piątek. E, Słuchajcie, wrzuciłem tutaj kilka sklepów, przejdziemy się takim wirtualnym spacerem, zobaczymy, co jest ciekawego na tych wyprzedażach. I, i generalnie zamysł jest taki, że, że ten Czarny Piątek, no ale większość sklepów modelarskich już od poniedziałku zaczęła wrzucać promocje, niektóre czekają do piątku, niektóre nie mają tego w ogóle. Wybrałem kilka sklepów, gdzie możemy po prostu zobaczyć, przejrzeć to, co, to, co mają. W Aktomie jest dosyć dużo fajnych rzeczy i, i na przykład tutaj widzę jakieś migi, tutaj jest Evolution w promocji, ale chyba już niedostępny. Także, także jest to dobry okres przed zimą, <laughs> żeby sobie przejrzeć, zobaczyć, co ciekawego jeszcze można kupić. I tak jak powiedziałem, zaczynamy od Aktomu, żeby, żeby zobaczyć, co oni tutaj mają. Ciekawa rzecz, tutaj są jakieś figurki i modele w skali jeden do pięćdziesięciu sześciu, taka mało popularna rzecz. E, tak bynajmniej mi się wydaje, że mało popularna. E, słuchajcie, mm, oni mają tysiąc dwieście produktów z rabatami od piętnastu do czterdziestu pięciu procent. Trzeba zobaczyć, niektóre produkty są już niedostępne, bo pewnie hurtownie dały w jakichś małych ilościach, ale są jakieś rodzynki, na przykład e, Panzer jeden w jeden do szesnastu za sto dziewięćdziesiąt jeden złotych, także cena, cena bardzo fajna. E, tutaj no jest, jest tego troszeczkę. Warto wejść, przejrzeć, zobaczyć, jak to wygląda. Następny sklep e, to jest Plastmodel. Plastmodel też ma Black Friday, czyli jak wejdziemy od razu na stronę główną, to tam się wyświetli. I tutaj też są nie tylko, tak mi się wydaje, że też to są jakieś modele, które też jakoś tam zalegają na półkach i tak dalej. Nie tylko te przygotowane przez hurtownię, bo z tego co wiem, to, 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 to hurtownie przygotowują jakąś partię, partię modeli, które są później wysyłane do sklepów, bo możemy, możemy po sklepach zobaczyć, że one się powtarzają, że to jest, że, że, że te produkty trafiają do kilku lub kilkunastu, kilkunastu sklepów i na te produkty są po prostu obniżone ceny i możemy je kupić, zrobić sobie zapas na, na zimę. Nie zawsze jest to, co chcemy, nie zawsze to, co, to, co byśmy chcieli zbudować, złożyć, ale czasami trafiają się rzeczy, na które powiedzmy mielibyśmy ochotę do złożenia. E, dobra, i to był, to był Plastmodel. Następna, Modelmania. Modelmania jest to sklep z Gdańska. Tak mi się wydaje. Tak, z Gdańska, gdzie, jest, gdzie, gdzie są modele kolejek również. Ja na tym się absolutnie nie znam, ale tu jest taka <laughs> fajna promocja siedemset trzydzieści pięć na czterysta dziewiętnaście. Absolutnie nie znam się na, na kolejnictwie, więc tak wam tutaj wrzucę, że, że jest coś takiego, jest taka promocja w Modelmanii. Ktoś się interesuje, ktoś buduje, zbiera, rozbudowuje, to, to, to może sobie wejść. Somap. W Somapie tutaj jak gdyby nie ma jakiegoś takiego czarnego piątku, z tego co, co widziałem, ale są, są różne rzeczy na promocję. Tutaj jakieś blachy są <laughs> też na promocji. Także możecie sobie przejrzeć, zobaczyć, bo czasami powiem wam z własnego doświadczenia, że czasami chodzimy po tych sklepach i, i na promocji zdarzają się ciekawe rzeczy. Ciekawe rzeczy czasami jest, nie wiem, sklep wziął kilka sztuk, to zalega, leży długo i, i później są, pojawiają się dosyć ciekawe ceny na te produkty. Hobby dwadzieścia cztery, czyli z mojego rodzimego miasta sklep. Tutaj pan sklepowy zrobił tak, że tutaj jest promocja, promocja, a Czarny Piątek, Czarny Piątek, o, tutaj jest Czarny Piątek typowo i jeszcze brak towaru, prawdopodobnie pojawi się w Czarny Piątek. Teraz ciekawe, <laughs> nie wiem, trzeba stać, czekać przed sklepem, <laughs> udać się tam o godzinie szóstej nad ranem, stanąć w kolejce. <laughs> Może być ciekawie, ale słuchajcie, no ceny, ceny są fajne. Ceny są fajne, zobaczcie, osiemdziesiąt trzy złote za Panzer trójkę e, z Tacoma. Także cena, cena całkiem fajna, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za e, Jagdpanterę, e, także siedemdziesiąt pięć za King Tigera. Chyba dwa lata temu albo w zeszłym roku robiłem taki materiał, że, że, że chyba osiemdziesiąt złotych kosztował, ale teraz kurczę, cena wymiata siedemdziesiąt pięć i dostępny w Czarny Piątek. Nie mam pojęcia, jak to tutaj sklep załatwi. Czy kto pierwszy, ten lepszy, czy nie wiem, czy jakieś rezerwacje, czy trzeba iść stać pod sklepem. Trudno mi powiedzieć. Dobra, jedziemy dalej. Suplex. Suplex chyba nie robi takiej tutaj, ten ma tylko kilka rzeczy na, na, na promocji. Jedziemy dalej. Modele do. Modele do mają cały obszerny, wielki dział i teraz nie wiem właśnie, czy też tutaj wrzuciły te modele, czy te, te modele, które są, są jak gdyby do, e, e, na ten czarny piątek, czy też nie. Trudno mi powiedzieć, bo nie mają wydzielonego tutaj, jak się wchodzi na główną stronę, nie ma, nie ma wydzielonego jakiegoś czarnego piątku, także tak to tutaj wygląda w tym sklepie. Przechodzimy do następnego sklepu, W W W Model, też ma dział promocji. Tutaj powiem Wam, że, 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 że ten dział promocji też jest troszeczkę rozbudowany i nie, nie jestem pewien, czy on tutaj, czy tutaj są, są te modele, które, bo, bo nie, nie zdążyłem się jak gdyby tak zbyt dobrze przyjrzeć, ale jak będziecie, to możecie zobaczyć, wejść na stronę, pooglądać, czy one tutaj trafiły, czy nie, czy to jest po prostu już uwzględnione jak gdyby w tych promocjach, czy też sklep nie robi, nie robi tutaj tego czarnego piątku, no bo nie każdy sklep, nie każdy sklep w tym uczestniczy, ale dużo sklepów uczestniczy i powiem Wam, że, że mi się takie coś podoba, no. Pomimo tego, że nie mam miejsca już w szafie, <laughs> w szafach, kartonach, brak miejsca, e, nie wiem, sami musicie popatrzeć. I tutaj ostatni sklep Kotebi to też jest sklep, który zajmuje się generalnie kolejnictwem i tutaj na przykład mamy w promocji moje zaginarki. <laughs> Poczekajcie, o, o, obydwie są, także chyba najlepsze ceny, jeśli chodzi o, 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 o zaginarki moje, jeśli chodzi o, o, o sklepy. Tak mi się wydaje, chociaż może inne sklepy też jakieś tam promocje robią. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Pozdrawiam wszelkich łapaczy okazji i zakupoholików. I słuchajcie, no ja myślę, że pójdę się ustawię w kolejce tutaj. Nie, żona mnie z domu wyrzuci, gdybym tutaj coś chciał. Ale zobacz, siedemdziesiąt pięć złotych. Ciekawe też, ile sztuk jest. Jedna albo dwie pewnie. Nie wiem, kurczę, aż, ale to, a tu jest jeszcze druga strona. Zobaczymy, co jest na drugiej stronie. A na drugiej stronie też są modele. No, to, to są, to są chyba te modele, które, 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 które po prostu hurtu, hurtownie wyznaczyły, że, że one po prostu idą w promocji. Tak, bo już tutaj tego tygrysa tu też gdzieś już widziałem. Eee, tutaj co jeszcze widziałem? Tego Jaguara też już gdzieś widziałem, także słuchajcie, to by było na tyle ode mnie. Eee, jeżeli materiał się podobał, to dajcie łapkę w górę. Jeśli się nie podobał, to dajcie łapkę w dół. Macie taki przegląd tego, gdzie co jeszcze można dostać i do zobaczenia w następnym odcinku.